Siemanko, siemanko, z tej strony D J Djkower, a dziś jest ze mną.
Thunderfaster.
Yy, I dziś yy, będzie, pokażemy naszą gildię, yy, to co już zdążyliśmy zrobić. Ty, no właśnie dziś nawet w naszej gildii nie byłem.
Ja, a, a z ciekawości dodajmy do gildii moda.
Co?
Dodajmy do gildii moda.
Ty jesteś chyba w mojej gildii, napisz coś na czacie.
Nie, nie, nie.
No nie jesteś rzeczywiście.
Dodajmy.
Dobra.
I, i daj moda, dobra?
Sk- yy, yy, jak ty tam miałeś? C, H, U, D, R, C, S. Cięższego niku nie było, nie?
No nie, no i, i daj moda, dobra.
Nie dam ci, jak będziesz potrzebował moda. Na razie nie potrzebujesz, bo jeszcze kogoś dodasz albo coś. Yy, ale potrzebuję szkło.
A to ja mam to w dupie.
Co?
Idę kopać. Co potrzebujesz?
Yy, węgiel. Węgiel. A to jest mój kilof, naprawić? O. Yy, Wojtek dziewięć dziewięć siedem, nie tepa. Nie. Nie tepnę go.
No dobra, dawaj go typa, my go dodamy.
Co? Dawać go?
No i, i, i go dajemy, co? Nie, lepiej nie, nie, to nasz kolega.
Nie, nie, do, nie, nie.
No, na- nawet go nie przyjmuj.
Wiem. Mam dwudziesty pierwszy level. Idę coś, idę. Ej, niech mi się tu przepala, ja idę na spawna. Ej, idę się, se, się z kimś podedać. O, znalazłem kogoś już.
Kogo?
Jakiś ni coś tam. Dednę cię, dednie, dedłem go. E Q, niezłe. Nie, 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 nie. Zarąbał. O, mam żelazne buciki. Chcesz? Ochrona przed pociskami trzy.
Nie, nie.
Nie ma, nie uciekniesz przede mną. O, tak się chce bić, tak? Już nie żyjesz. Kurde, woda go ocaliła. Ha, dednął. Wiedziałem. Nie ma żelaznego napierśnika, what? Ha! E, mam, żela- mam enchant mieczyk. Chcesz? Ale drewniany. E, kamienny. A, o, żelazne drzwi. Przydadzą nam się, jak myślisz?
No, zgadza się.
No to zostawiam. O, nasiona arbuza mamy. He, można zarobić nawet na tym. Jak ktoś na mnie idzie, ja się nikogo nie boję, bo mam gdzieś tam naboje.
To tyle było. A jak mam zbroję? Zbroja idzie nieźle. Ej, to chcesz te buty? Żelazne czy komuś dać?
Daj komuś.
Okej. Dam jakiem... O, dam temu Nino.
Komu?
Nino. Nie dam. Nino, mać. Dałem Mati dziewięć dziewięć. Nino idzie na parkura. Ago dedne, ago dedne, ago, ago dedne. Będzie szybko, będzie ładnie i będzie fajnie. Nie, kurde, jakiś gostek weźmie mieczyka mnie deda. Przynajmniej próbuję. Dedłem, dedłem Niko? Już zabiłem sto dwadzieścia osób prawie. sto dziewiętnaście.
Ile?
sto dziewiętnaście osób. Prawie sto dwadzieścia. Nie, dużo osób.
Ja trzysta dziewięćdziesiąt pięć.
Ale i ten nick taki mam. Taki trochę kijowy. Aha, ja tu zmieniłem na tym serwerze yy, nick. Mam tu Oskar jeden pięć dwa, chociaż tak na imię nawet nie mam.
Jaki?
E, no niech ktoś się ze mną pobije, ja się, ja, mi się nudzi. Na spawnie. <gasps> Nie, dam za spawn, ja chcę F-home. Trzeba ten dach ze szkła zrobić.
No, trzeba, trzeba.
Mam już dwadzieścia szkła. Ej, pójdź do netheru i zdobądź mi jasnogłaz. Okej?
Jasno głos?
No, jasnogłaz. I dość sporo.
Ile?
Nie wiem, tak yy, z pół stagu.
Dobra, mam stack.
Tego? No to chodź do mnie.
Za chwilę czekaj.
No to ja idę na spawna. Na chwilę, zaraz. Włóż do jakiejś skrzyni w windu. Jasny.
A teraz miałem czas, czekaj.
A ja, ja, o, Wojtek jest dalej.
To idź w homa, za chwilę go dam.
No zaraz przyjdę. O, pełny ser. Ale ściemnia.
No.
Ten. Linia się weszła. No rzuć. Gdzie ty jesteś? Aha, w kopalni naszej. Sprawdzam, kto gra. Zioma jakiś. Ej, co ty robisz, taka dziura w dół? Ja bym tam dednął, jakbym spadł. Gdzie ty jesteś? Ej.
Co?
Gdzie ty?
Dobra, idę w homa.
Ej, ale powiedz, fajna ta ściana, którą zrobiłem.
No.
Yy, piecyki i tak dalej. Mam tu pięć i tu mam sześć. Równa się jedenaście. A, mi potrzebne tylko trzy. Ja idę na homa, a nie zgadnijcie, gdzie mam homa.
Gdzie masz?
Zaraz zobaczę.
Tak. <laughs> Daj ten jasnogłaz.
Dobra.
No dobra. Daj. Rzucaj. O.
Ej, a obsy- obsydian ci potrzebny?
Nie.
Bo mam staka i trzydzieści jeden.
Nie, ale można coś z niego zrobić. Ja, jest...
Czekaj, prze, ej, przerobimy bazę, czekaj.
Nie, a co ty z niego chcesz zrobić? Nie rozwalaj tak bazy.
Ale będziemy tu robić ten obsydian.
A, ale musi na... A, lagi fajne mam. X T.
To był taki superowy.
X T-owe X T-owe lagi. Moja piękna baza, piękna baza. Ładna ta gildia, nie?
Może być.
O kurde, nie wiem, czy mnie zabraknie. A nie, spoko. Tylko nie, nie zdób tego brzydko.
No raczej nie, to nie.
Kurde. O dobra, jest pięknie. Ej, a może mi się przyda obsydian.
No może.
Ej, nie, przyda mi się, to znaczy nie może.
Przyda ci się?
No. O kurde, ile ty tego robisz. Chociaż nie jest tak źle. Tylko jak przydałoby się takie okno zrobić. O kurde, jak ja, ja mam lagi. Ktoś mi na Skype'a coś napisał walić.
Mi też.
Przeczytaj mi, bo mi się nie chce.
Oli, o, il, do... Jakoś tak, dobra.
Aha, bo Oil to jest ten gracz. Gdzieś on tu jest. O, Oil Dod. Na, na, ostatni na liście, można zobaczyć. Potrzebuję szkło, szkło. Nie no, ładnie to nam wygląda, tylko ten obsydian mi jest potrzebny, albo y, ten.
A ile, a ile? trzydzieści pięć wystarczy?
Y, nie, właściwie pójdź do netheru i zdobądź mi kwarc.
A co kwarc to nie, to mi się kwarca nie chce.
Wiesz, jak łatwo kwarc zdobyć. Ludzie, y, napiszcie w komentarzu, czy łatwo, czy nie, jak chcecie. I oczywiście suby, I P serwera y, będzie w komentarzu też. Nie w komentarzu, tylko w opisie. I tak. Za mało. Ty, ale wyliczone.
Ale, ale z ciekawości, Nether jest wyłączony.
Y, jak wyłączony? O co ci chodzi?
No wyłączył go. I, i dobrze, że go wyłączył.
Czemu?
Dobra, idę.
Nie wiem, czy mi trzydzieści pięć obsydianu starczy. Ej, a na kopie za co więcej?
No, nie chce mi się.
Ale będziesz musiał. Albo będziesz musiał skopywać dach. Na górze.
A, nie no, może starszy, bo już mała, małe kółeczko jest. A siedemnaście, aby zrobić jeszcze. O, ten, spokojnie. Dobra, zrobione.
Nie, ja, ja, ja jestem na spawnie, na spawnie będę z kimś pobija linką, nie ma co.
Jeszcze pięć obsydianów zostało. No. A mam pomysł. Mam pięć, to zróbmy o coś takiego. Ogólnie to oddaj mi kilo już.
A ja nie mam żadnego kilofa.
Ale ten mój diaksowy?
Jaki?
No diamentowy, dałem ci go wczoraj, nie pamiętasz?
Wydajność... Aha, wydajność trzy, wydajność cztery, nieziszczalność trzy.
No.
To chodź na spawna, ci go dam.
Ja jestem w gildii.
A ja jestem na spawnie.
No to chodź na, do gildii. Tam jeszcze nam ktoś ukradnie. Co jest z tym obsydianem? Rozwal mi ten obsydian.
Ty nie możesz tym kilofem rozwalać, tylko diaksowym.
O, dzięki. A, laga mam!
Chodź.
Ja się boję. Nic nie widzę, ludzie. Muszę... Mogę pod tobą rozwalić blok? Okej, dobra, już widzę. O, dobra. E, I teraz, o tak. Tu jedno i tu jedno. Dobra. Co mi tam psujesz? Ale mam głupie lagi. Ale oczywiście nie mówię, że tak jest na serwie, bo ja tylko właściwie chyba tak mam. E. I powiedz, że to nie śliczne.
Brzydkie.
Ale dopiero jeszcze to robię. Nie? Mam jeszcze sześć. Ale cztery jest.
Ej, zobaczę na kobla, pod kopie sobie zobaczę, jak to wygląda z góry. Nie no, fajnie wygląda z góry.
Co ty masz playa?
Co?
Co ty masz playa?
Tu jest obsy... tu jest ten, yy, bruk.
Aha, nie, bo ja mam laga i nie widziałem tego kobla. <laughs> Dobra, nakop mi trochę kwarcu. Kwarcu.
Ale nether jest wyłączony.
Jak wyłączony, wpisz sobie warp nether.
Warp nether. No, wpisałem sobie, no jego nie będzie, założymy się.
I,
Aha, masz szczęście.
I co jest?
Tak.
A nie mówiłem. Ja wiem, co Maksiu robi.
Co, co ty chciałeś?
E, co? E, ten, jak to się nazywało? Kwarc.
Kwarc?
Kwarc. Wiesz, wiesz jak wygląda jego blok?
Wiem, jak wygląda kwarc, no.
Oby. Oby.
No, znalazłem spawner z tych.
Ogników?
No, blaze'ów.
Ej, tu się tepam. T P A. E, ty miałeś tych U, D, R, P, A, S, T,
Czekaj, to, a,
Taki ciężki ten nick, że ciężko aż to wpisać, ale fajnie wygląda. Thunderfaster. Gdzie masz ogniki?
tam chodź.
Spoko, jestem uzbrojony. O, nawet jasnogłaz jest. O, widzę, że ktoś jasnogłazem tutaj zaznaczył tą dyszkę. O, kwarc. Jasnogłaz. Wszędzie jasnogłaz. Kurde, nie ma speeda. Gdzie?
Jo, stary, bym dednął. Jak mnie cofnęło. Idź, skacz tam, skacz tam, skacz tam.
Sam skocz. Gdzie ten ognik?
Dobra, ja, ja za chwilę skoczę, jak mi się napełni H P.
Ej, dobra, gdzie ten spawn?
Ognik?
No.
On, jest ta, on, on za chwilę tam będzie, czekaj.
Co ty robisz, człowieku? A, mądre, rób schodki. Ej, to nie parkour, ja nie mam nic. <gasps> Jestem. Ja nie mam nic. O, mam to.
No to ja skoczyłem.
Ja sobie metal tak znalazłem. I co, żyjesz?
A ja, a ja, ja, ja znalazłem gwiazda.
Coś znalazłeś?
Krasta.
Gasta?
Który, który do mnie strzela.
To czekaj, zaraz ci pomogę.
Podedłem.
A, a pół życia. <laughs> Ale czekaj, dednę ci go. Bo mam łuk super, ekstra. Ekstra maksymalny łuk. I do tego cela mam. Ej, co jest? Trafiłem go dwa razy nic. Elo. Ej, Thunderfaster. Nie.
Neta mi wywaliła.
No, mi też.
A nagrywasz?
Eee, no. Eee, dobra. A taka chwila ciszy wtedy była. Jak go e, dobra, ten kwarc potrzebuję. Skołuj go.